Cześć, witam was w kolejnym odcinku Ucieczki z Minecraft w nawiasie Escape. Część siódma, czyli part siódmy. I znowu z Szymcioksem was witamy.
Witamy. My.
My. Dobra. Czytamy. Witajcie na mapie Cooperative Puzzle. Cooperative. Zasady. Zapamiętaj zasady, bo ja zawsze nie pamiętam. Nie niszczyć bloków. 2. Nie można stawiać żadnych bloków. Pamiętaj, żeby po drodze nie srać.
Mhm.
Można zamieniać się miejscami. <laughs>
Dobra, ale nie przez
Cicho, zamknij się. Ale nie przez komedę, dobra.
komendę.
Komedę. Jeśli coś stoi na złotym bloku, oznacza to zazwyczaj, że pamiętaj, żeby nie fapać. Że trzeba to zrobić z
<laughs> Dobra, dalej, dalej.
<laughs> Jeśli coś stoi na złotym bloku, oznacza to zazwyczaj, że trzeba to zrobić z partnerem. 5. Można spawnować tylko jedzenie. No.
To gracz pierwszy, gracz drugi. Dobra, to ja drugi. I ciągnijmy za dźwignię.
Co? Czekaj, co masz?
Jabłka złote.
Ile?
64.
Czekaj, ja mam pociągnąć. Ja lubię ciągać.
No to ciągnij.
<clears throat> Pociągnijcie za dźwignię, aby rozpocząć rozgrywkę. Chuj! Idziemy.
To jest sweetaśnie.
Komora B, komora A. Obóz zagłady!
Czyli, że gracz pierwszy to A, gracz drugi to B.
Idzie! Uciekamy.
Klikaj.
3, 4. A Boże, 3, 4.
No.
O, winda.
Ale jest sweet.
O.
Skrzynka!
<laughs> Mam książkę.
O, do czytania.
Ej, to jakie... To jak w portalu w dwójce.
Czekaj, chyba wiem, o co chodzi. Wejdź na ten. A, możesz sięgnąć dispenser?
Mogę.
No to weź tam książkę.
No już.
Czekaj. Sweet. Idziemy. Dawaj, co-op.
Czekaj, 3, 4.
Coś jak It's Better Together. O, checkpoint.
Checkpoint. Dawaj, noc.
Dobranoc.
Kurde! Dobra. Ja klikam ciągle. <laughs>
Czekaj. 3, 4. A.
No, tym razem role się odwróciły. Nie w górę, tylko dół. Możesz pomóc swojemu partnerowi, dostrajając odpowiednio te bloki spokojnie. Nie są one po co?
Ej. O, dobra już. Oj, 1, 2, 3, 4. O co tu biega?
Właśnie nie wiem. Stolik. O, stolik do kawy!
O Boże, ja pierdzie.
<laughs> Kawy chwilo brak.
Ej, co tam pisze? Co tam pisze na tych tabliczkach?
Możesz pomóc swojemu partnerowi, dostrajając odpowiednio te bloki. Spokojnie, nie są one podłączone.
A ja tu co mam zrobić?
Właśnie nie wiem. Weź naciśnij 1, 2, 3. Chyba wiem! Muszę dostawać tyle razy, ile to wynosi. Żeby było taki sam dźwięk.
Nacisnąłem wszystkie i nic.
Czekaj, cicho.
Jeżeli coś zepsujesz, to co robimy? Od nowa wgrywasz save'a.
Czemu? Taki sam dźwięk jest.
Ale co mam tu kurwa zrobić?
No właśnie ja kurwa nie wiem.
Kurwa! Mydełko fa. Ej!
Co?
Pamiętaj, że złoty blok ze złotych A nie. Kurde, myślałem. Tam masz crafting table. On chyba po coś musi być, czy nie?
Nie wiem, ja piję kawę. Dałaś mi tu kawę. Kawy chwilowo brak.
No lej te kole i streszczaj się. No, szybciej, no. Ej, guzik tam masz jakiś. A ja nie mam.
Masz, tylko drzwi ci zablokują. Blokują. Cheatujemy, czy
Musimy pomyśleć.
jeszcze główkujemy?
Zamieniamy się miejscami, okej?
<laughs>
<laughs> Zespawnuj se szyby i tu zatkaj, aby nie było.
Ja nic nie robię, ja nic nie robię.
No, przecież możemy się zamieniać miejscami, to nie są komendy. To jest tylko niszczenie bloków, ale zasada była nie niszcz bloków, ale my zniszczyliśmy ten.
Puści guzik.
Możesz swoją dostrajając odpowiednio spokojnie, nie no.
Klikam duperele. Nie wiem, jakoś tak, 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 tak.
Nie wiem, dobra, czytujemy, bo tu nie
Czekaj, jeszcze nie.
wiem, o co chodzi. Oj, nie osiągnięto tego.
Idziemy. Już otworzyłem.
Czekaj. 3, 4.
Po prostu naciskaj.
3, 4. O, i znowu do góry. Fajna ta mapka.
No. Ja mam zamiar podobne coś zrobić, ale nie z It's Better Together.
Moja skrzynka. Nic nie ma.
Pusta.
O, moja skrzynka.
Moja cienka. Checkpoint.
Lawa. No, noc. Dawaj.
Dobranoc. O.
Czekaj, bo coś tu mam.
Chwila, rozejrzę się, co ja tu mam. Mam okienko.
Pewnie coś będziesz musiał mi wrzucić, bo ja tu mam schody na górę i jakiś obraz.
O, labirynt. Czekaj. <laughs>
Jak ja tego nie lubię.
A jak ja nie lubię labiryntu.
Jaki żal w ogóle. O nie, drabinki.
O.
Pozwolisz, że muszę szczytować.
Co się zrobiło?
Nie wiem. 1,64. Dziękuję bardzo.
Ej, no.
No niestety, tu coś jest zbugowane. <laughs>
Nie jest zbugowane.
No jak nie? Nie! No nawet po szczytowanych blokach nie umiem wchodzić.
To może zamiana?
<laughs> Nie.
Utknąłem!
O, mam skrzynkę, mam wiaderko.
O, daj wiaderko, daj wiaderko. Bo ja tu mam wodę. I to... <laughs>
Wiesz co? Wyrzuć to, wyrzuć to! Do lawy, wyrzuć to.
Ale ja musiałem ten... Ale już nie mam tego.
Wyrzuć to do lawy, bo
Już nie mam tego!
Tak? To kilnij się.
Co?
Kilnij się. No nie widziałem, dobra, mniejsza. Masz wiaderko.
Wiaderko cuksy.
I musisz to wylać tutaj na lawę, abym mógł przejść.
Ups. A dobra, <laughs> jest dobrze.
Tylko teraz jak... O, dobra. 3, 4. 3, 4.
Naciskaj! <laughs>
No znowu na odwrót.
Na dwór?
Proszę przeczytaj.
Proszę Czekaj, to co?
Ja czytam.
Przeczytaj.
Stój, stój. Dzięki za przejście mapy. Jeśli mapka ci się podobała, daj lubię to na M. Debilu! Jest to dopiero faza alfa. <laughs> Chciałem przeczytać analna. No przestań, ogarnij się. Dorobię jeszcze parę <laughs> pokoi. Jeszcze jedno. Znajdź budkę z bedrock. I zabij ojca creeperów. Co tu jest? Zemścij się na wszystkich creeperach. I co?
O! Fuck.
Czuję, że coś się dzieje. Czuję, że coś się dzieje.
Ja też, ale nie wiem co. Ja nie słyszę nic w ogóle.
A ja coś widzę. Widzę fajerwerki.
Ty, switaśnie.
Tak, bardzo. Pół mapy już nie ma. Dodatkowo spadam w oddali. Motylem jestem, a 3 FPS-y mam, a 0 teraz mam.
A ja mam jeden.
Już się uspokoiło?
Chyba.
A ja nadal mam 4 FPS.
To nie wiem, kończymy? <laughs>
Na koniec z lagami.
No.
Chcę jeszcze widzom pokazać mapkę <laughs> po wyburzeniu. O, 6 FPS-ów. Postęp. Już lagi mijają.
A ja 0 FPS-ów.
Czekajcie.
<laughs>
O. Dobra, widać, z tymi lagami się nie wygra, więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie, więc na razie. Pożegnaj się.
Nara.
Ojojoj, gdzieś wpadłem. Czekaj, bo spadam. O, to tu był cały motyw. Dobra, na razie.